Przepraszam, że znowuż Państwa, że nadal Państwa absorbuję sobą. Ale tak wyszło. Odradzałem to. E, drogi Marku, e, będę mówił, obiecuję już bardzo krótko, bo wiem, że myśli Twoje i większości z Państwa są już gdzie indziej. Ale pozwól, że się wytłumaczę, tak, wytłumaczę się ze struktury tej, te, tego sympozjum. To na początek. Myśmy oczywiście bardzo długo zastanawiali się na temat tego, jak jej nadać kształt, jak ją uporządkować, tak by w miarę dobrze odzwierciedlała Ciebie jako socjologa, Twoją drogę naukową i też Twój naukowy temperament. I zastanawiając się nad tym, teraz proszę o wybaczenie, użyję bardzo niedobrego, nieładnego, nowopolskiego słowa, podjęliśmy wysiłek zmapowania Twojej osoby. I zostałeś zmapowany. Z tego zmapowania wyszło nam, była zresztą już tutaj mowa częściowo, pan rektor nas tutaj wyręczył, że te twoje zainteresowania badawcze, one się wokół takich następujących czterech obszarów przez cały czas obracały. Po pierwsze socjologia języka. Pan profesor Andrzej Piotrowski, który jest dzisiaj z nami, jest współautorem razem z panem profesorem Bokrzańskim ważnej do dzisiaj książki pod tytułem Socjologia języka. Po drugie socjologia wiedzy. Ja myślę, że twoja książka Znaczenie, interakcja, rozumienie to jest już jakaś przymiarka do bycia socjologą wiedzy, socjologiem wiedzy. No a potem jest oczywiście taka książka, która też jest nie do wykreślenia z sylabusów. Wiedza, jednostka, społeczeństwo, zarys koncepcji socjologii. Potem badania świadomości. Nie będę o tym rozwlekle mówił. Książki o świadomości robotników, książki pisane między innymi z panią Krystyną Skarżyńską o orientacjach społecznych, z panią profesor Koralewicz o mentalności Polaków i wreszcie socjologia transformacji. To jest jak gdyby jasne. I teraz tak, cały czas jestem przy tym mapowaniu. Pierwsze wrażenie jest takie, drogi Marku, że ten dorobek jest rozbiegany i że brakuje w nim być może nawet jakiegoś leitmotivu. A to jest pierwsze wrażenie i na szczęście fałszywe. Dorobek nie jest rozbiegany i nie brakuje w nim leitmotivu. Ja teraz Dokonam egzegezy pewnej w swoim imieniu, a ty się odniesiesz do tego, ale już na, baza, na, na przyjęciu. Ja myślę, że to da się bardzo pięknie uporządkować. Cały czas jesteś socjologiem humanistycznym. Niezależnie od tego, co robiłeś, co robisz, bądź co będziesz robił. Po drugie, wydaje mi się, że kluczowa jest dla ciebie sfera świadomości społecznej, specyficznie zresztą rozumianej. Nie będę już tutaj wchodził w szczegóły, nie ten czas przede wszystkim. Ta świadomość społeczna jest dla ciebie punktem wyjścia, jest punktem odniesienia, jest źródłem danych również, jest tym polem badawczym. I teraz z niego wynikają dwie jakieś takie, powiedziałbym, bardziej szczegółowe, dwa bardziej szczegółowe podejścia. Po pierwsze, socjologia władzy. Byłeś, jesteś dla mnie socjologiem władzy. Socjologiem władzy języka, socjologiem władzy kultury, socjologiem władzy wiedzy i wreszcie socjologiem władzy władzy. Tak? Druga y, sfera to jest oczywiście sfera socjologii transformacji, która była tutaj o tym mowa w pewnym momencie niejako przeoblekła się, przeistoczyła się w socjologię zmiany po prostu. I teraz chciałbym podkreślić, że jednak jesteś autorem wielu sformułowań, powiedziałbym, bonmotów socjologicznych, które no cały czas trwają. To ty mówiłeś o miesiącu miodowym transformacji, o, o tym, że transformacja ma charakter imitacyjny, to ty wreszcie jako no chyba jeden z pierwszych ogłosiłeś kres transformacji, mówiąc o tym, że żyjemy już w świecie realnego kapitalizmu i realnej demokracji. I teraz chciałbym już zupełnie w bardziej osobistym tonie, w imieniu swoim, ale też mam nadzieję, że pod większością tego, co teraz powiem, podpiszą się twoi wychowankowie, naukowe dzieci i naukowe wnuki. Parę słów powiedzieć na temat tego, za co tak naprawdę jesteśmy ci wdzięczni. Kilka nauczek, które tobie zawdzięczamy. Po pierwsze, ten wątek też się tutaj dzisiaj przejawiał. Ty bardzo wyraźnie uświadamiałeś nam wszystkim, że socjologia jest jedna i że jest jeden standard poprawności naukowej w socjologii. Nie ma standardów powiatowych, regionalnych, wojewódzkich, instytutowych, tak? Jest jeden standard. Jeżeli chcesz być socjologiem, to pamiętaj, że ten jeden, jedyny, wspólny, światowy standard ciebie obowiązuje. Po drugie, Myśmy chyba bardzo szybko sobie dzięki tobie uświadomili, że socjolog nie powinien w miarę możliwości zbyt wiele czasu spędzać w gabinecie. W bibliotece to jeszcze, w gabinecie nie. Socjologia jest nauką empiryczną, socjolog jest badaczem, jego miejsce jest w terenie. Po trzecie, y, y, pomogłeś nam uświadomić, że socjolog ma zobowiązania społeczne. Brzmi to trywialnie, tak? I może nawet trochę jakoś tak y, za bardzo odświętnie, no ale prawda jest taka, społeczna rola socjologia nie kończy się na wytworzeniu wiedzy socjologicznej. Coś tam później jest jeszcze do zrobienia. Pytanie co, jak, z kim, w jaki sposób, to, to są zupełnie inne kwestie na, na inną dyskusję. Czwarta sprawa. Socjologia, tak jak nas jej uczyłeś, jest nauką, która jednak powinna się zajmować problemami doniosłymi, takimi, które obchodzą ludzi już albo zaczną ich za chwilę obchodzić, kiedy jak gdyby uświadomimy ich znaczenie. Powiedziałbym troszkę przekornie, że socjologia wyjątków jest ciekawa tylko wtedy, gdy potwierdza jakieś reguły. Aczkolwiek domyślam się, że teraz Marek na przykład Krajewski może na mnie patrzeć nieżyczliwym okiem. Jesteś znakomitym przykładem tego, co przed chwilą powiedziałem, pisząc znakomitą książeczkę o incydentologii. Polecam. Następna sprawa, już kończę, szanowni państwo. Następna sprawa jest taka, że my wszyscy jesteśmy marnymi kopistami twojego talentu dydaktycznego, ale przynajmniej zrozumieliśmy znaczenie dydaktyki, tego, że ona jest piekielnie ważna i że to jest to miejsce, w którym uczymy młodych ludzi szacunku do socjologii. Tak? Program minimum, ten lekarski, primum non nocere, ale program maksimum jest no, taki przekonać, tak? Porwać. I ty to umiałeś zrobić. My się tego ciągle uczymy. I ostatnia kwestia. To może zabrzmieć dwuznacznie, ale to jest wypowiedziane w najlepszej intencji. A nie, jeszcze jedna jest tutaj. To jest rzecz następująca, że kolejna nauczka dla nas była, jest taka, że socjologia to jest bardzo sympatyczny miks ciągłości i zmiany. Ciągłość to jest raj dla erudytów, a zmiana dla buntowników czy intelektualnych chuliganów. I teraz cała rzecz w tym, żeby znaleźć proporcje, żeby być jak gdyby w podwójnej satysfakcji. I myślę, że tobie to się znakomicie udawało. I ostatnia rzecz.
Dzięki Bogu nie byłeś nadopiekuńczym opiekunem. I to jest rzecz, która no jest szalenie ważna. Nie, nie domagałeś się od nas, żebyśmy byli tacy jak ty, nie? Żebyśmy byli do ciebie podobni. Raczej nas inspirowałeś. I to jest ten główny powód, dla którego w podziękowaniu w mojej książce habilitacyjnej napisałem takie zdanie, pod którym się do dzisiaj podpisuję, że miałem to szczęście, że nie musiałem się przeciwko swojemu szefowi buntować. To jest bardzo komfortowa sytuacja, za którą ja przynajmniej dziękuję. Dziękujemy ci, Marku.